Witajcie kochani, Soul Voice z tej strony. Jesteśmy w czwartym odcinku na sposobach domowych radzenia sobie z problemami torbieli na jajnikach i torbieli w różnych narządach. I skończyliśmy w tamtym odcinku na omówieniu chyba ziela krwawnika, a teraz opowiem Wam tak szybciutko, skrótowo o ziele skrzypu polnego, dlaczego jest w tej mieszance i dlaczego jest tak ważne. Ma działanie moczopędne przede wszystkim, zwiększające wydalanie w ogóle chlorku sodu, mineralizujące, czyli dostarcza, kochani, do organizmu potas, magnez i krzem, który jest bardzo ważny. Przeciw do tego przeciwkarmiczne, czyli utrudniające powstawanie kamieni moczowych i żółciowych, co jest bardzo ważne, bo wiele ludzi w ogóle ma z tym jeszcze dodatkowy problem. To zioło ma również działanie uszczelniające i wzmacniające Wasze naczynia krwionośne. Do tego jeszcze, kochani, przeciwmiażdżycowe, pobudzające regenerację tkanki łącznej właściwej, kości, chrząstek oczywiście i nabłonków. Do tego przyspiesza gojenie ran, kochani, co jest rewelacyjne, i owrzodzeń różnego rodzaju, czyli ma zastosowanie przeciwwrzodowe, przeciwkrwotoczne, czyli zwiększające krzepliwość krwi. O mój Boże, co jeszcze? O wiem, odtruwające, słuchajcie, wspomagające wydalanie ksenobiotyków i szkodliwych po prostu produktów przemiany materii. Do tego jeszcze krwotoczne, czyli pobudzające procesy tworzenia krwinek, moi drodzy. Do tego dokładam przeciwzapalne, przeciwwirusowe, poprawiające elastyczność skóry, spazmolityczne tak zwane, czyli inaczej mówiąc, kochani, rozkurczowe, rozkurczliwe czy też rozkurczowe. Więc ziele skrzepu polnego powinno być w Waszym domu. Nie tylko w tej mieszance, bo jest po prostu fenomenalne, nic innego nie powiem. W mieszance było jeszcze ziele przywrotnika, więc kilka słów tak na szybko. Działanie przywrotnika jest przeciwbakteryjne przede wszystkim, ściągające, przeciwwysiękowe, przeciwbiegunkowe, przeciwzapalne, zmniejszające intensywność krwawień miesiączkowych, kochane, hamujące aktywność elastazy tak zwanej, angioprotekcyjne, czyli wazoprotekcyjne, inaczej mówiąc, czyli ochraniające, kochani, strukturę Waszych naczyń krwionośnych, przeciwgorączkowe jeszcze i przeciwcukrzycowe. No słuchajcie, także ziele przywrotnika jest również mega, mega ziołem. Tam było jeszcze kłącze perzu. Wyciąg kolei z perzu zawiera składniki wspomagające usuwanie szkodliwych produktów przemiany materii, moi drodzy. Inozytol, inulina, trytycyna, kwas jabłkowy, manitol należą do Prebiotyków tak zwanych, wspomagających rozwój symbiotycznej mikroflory, kochani, waszej jelitowej. Ponadto czynników lipoproteinowych, czyli inaczej mówiąc lipotropowych, zdaje się, chyba pomyliłam, tak, lipoprotowych, przepraszam, energetycznych i poprawiających w ogóle taki pasaż treści waszej pokarmowej. Polisacharydy i cyklitopole perz obniża po prostu tak jakby stężenie cholesterolu i lipidów w waszej krwi, a wraz z krzemionką przyswajalną i flawonoidami wywiera wpływ, słuchajcie, przeciwmiażdżycowy, co jest bardzo ważne, bo w dzisiejszych czasach dużo osób zaczyna mieć nawet w wczesnym wieku miażdżycę. Wielocukry jeszcze powiedziałabym poligalaktoturoniany. <laughs> Ciężka nazwa, zapisałam sobie na kartce. Nie jestem taka genialna, słuchajcie. Działają właśnie przeciwzapalnie i osłaniają one naszą błonę śluzową przewodu pokarmowego i górnych właśnie dróg oddechowych. Cóż jeszcze? Zespół składników flawonoidowych, tak zwanych alkoholi i kwasów cukrowych, poliacetylenów także działają moczopędnie i mogą oczywiście przyczyniać się do rozpadu i usuwania różnego rodzaju złogów zalegających w waszym układzie moczowym. Poliacetyleny perzu działają przeciwgrzybiczo, kochani, jeszcze, co uważam za bardzo ważne. No cóż, dane o ziołach zaczerpnięte, kochani, są z pewnej stronki. Podam Wam do tego linki, jeżeli będziecie chcieli poczytać sobie więcej. Ja po prostu streściłam to, jak mogłam najkrócej, ponieważ mam krótkie filmiki, więc ja nie mogę opowiadać godziny o jednym ziole, a o każdym mogłabym opowiadać na pewno z 2 godziny, jakbym się do tego przygotowała. Ale myślę, że tak pokrótce macie już taki pogląd, dlaczego właśnie wybrałam tą mieszankę, a nie inną. I naprawdę jest to mieszanka fantastyczna na torbiele jajników. No cóż, są jeszcze oczywiście inne mieszanki i jak chcecie o nich poczytać, możecie po prostu zagłębić się w ten temat i poszukać sobie czegoś na internecie. Ja znalazłam jeszcze jedną ciekawą, nieznanego autorstwa, więc nie wiem kogo, ale linka też zostawię. I kolejna mieszanka ziołowa na torbiele na jajnikach w postaci 260 gram. Ktoś ją opisał w ten sposób, że są dobrane specjalne składniki ziół i te składniki zapisałam sobie. Pozwolicie, że sobie je przeczytam, bo nie będę zatruwać swojej pamięci wszystkimi ziołami. Mniej więcej pamiętam, to zawsze mogę o tym porozmawiać, nawet jak mnie obudzicie, ale już bez przesady. Słuchajcie, ta mieszanka z kolei zawiera tak: krwawnik pospolity, Perz właściwy, kłącze, przywrotnik pospolity, skrzyp polny, brzozę brodawkowatą, czyli liście tej brzozy brodawkowatej, bylicę pospolitą ziele, kalinkę koralową, czyli kora, len zwyczajny nasiona, nagietek lekarski kwiat i kocankę piaskową kwiatostan. I sposób przyrządzenia z kolei tej mieszanki to jest jedna łyżka ziół, należy zalać szklanką po prostu wrzątku, zaparzać pod przykryciem około 20 minut i pić ciepłe 2 razy dziennie, spokojnie, oczywiście małymi łykami. I w razie konieczności pić 5 razy dziennie, jeśli oczywiście macie jakieś duże przypadłości, czyli te wasze guzki czy też torbiele na jajnikach są dość duże, więc tą mieszankę też możecie sobie zapisać i wypróbować, zrobić samemu. Wystarczy na internecie w dobrym sklepie zielarskim zakupić zioła i mieć tych ziół po prostu na dłuższy okres. Zioła, kochani, najlepiej przechowywać jest w szklanych słojach, nie w plastikowych, ponieważ wszystkie plastiki wydzielają szkodliwe związki, ale oczywiście jak nie macie tragedii jakiejś większej nie powinno być, bo zioła są w formie suchej. Niemniej jednak ja preferuję słoje do ziół i wszystkie mam osobno zamykane, osobno podpisane, ponieważ później już bym nie pamiętała, co jest co, bo dla mnie są czasami bardzo podobne do siebie, rozróżniam je nieraz po zapachach tylko i wyłącznie, ale oczywiście wszystkich nie idzie spamiętać. Myślę, że te dwie mieszanki ziołowe będą Wam bardzo pomocne właśnie w dolegliwościach związanych z jajnikami. Oczywiście mogą pomóc też w różnych innych dolegliwościach, jak Wam wspominałam, oraz na torbiele znajdujące się w innych częściach ciała, w Waszych narządach. I tutaj również tyczy się to do panów, że też możecie wykorzystać po prostu te dwie mieszanki. Ja podam linki do źródła, jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się na ten temat więcej, serdecznie zapraszam. Cóż jeszcze mogę dodać? No nic, no chciałabym, żebyście nie były przerażone, jeżeli dowiecie się, że na waszych jajnikach są jakiegoś rodzaju torbiele. Generalnie rzecz biorąc, mam tu jeszcze chwilkę, więc mogę wspomnieć, że wszystkie choroby nie biorą się tak zwane z niczego, biorą się oczywiście z niedoboru witamin, minerałów, biorą się również z faktu, że mamy w organizmie różnego rodzaju pasożyty. Są to główne przyczyny wszystkich chorób. Niemniej jednak jest jeszcze druga strona medalu, o której wspomina już wiele mądrych ludzi, a mianowicie chodzi o naszą psychikę i o to, co wydarzyło się w naszym życiu, ponieważ są teorie, które mówią na ten temat, że jeśli w naszym życiu dzieją się różne nieciekawe sytuacje, bardzo trudne często dla nas do zrozumienia lub do pogodzenia się z nimi, jak śmierci naszych bliskich, wypadki, ciężkie choroby i sytuacje różnego rodzaju indywidualne dla każdego z nas. Wtedy takie sytuacje, wtedy występuje, może tak powiem, stres oksydacyjny i ten stres oksydacyjny kumuluje się w naszych narządach, a mianowicie w naszym organizmie. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jeżeli jesteśmy pod wpływem takiego stresu, który był wynikiem jakiejś przebytej sytuacji życiowej niedobrej dla Was, która wprowadziła Was w nerwicę chociażby, czy w chwilowy stan tak zwanych dużych nerwów, taka sytuacja może spowodować, że jakikolwiek problem może tak jakby osiedlić się w którymś z Waszych narządów, który jest w danym momencie najsłabszy. Czyli jeśli w danym momencie, kiedy wyniknęła jakaś nietypowa sytuacja w Waszym życiu, Wasz układ immunologiczny będzie nieodporny, będzie osłabiony, będzie pozbawiony tak jakby minerałów, witamin, czegokolwiek, któryś z narządów będzie działał słabiej, to w wyniku zaistniałego tak wielkiego stresu w tym narządzie może się właśnie pojawić Wasz problem. Więc przyczyną na przykład pojawiania się torbieli na jajnikach niekoniecznie muszą być na przykład problemy hormonalne, ale również mogą być problemy emocjonalne i psychiczne. I jeśli na przykład będziemy świadomi jakiegokolwiek problemu lub będziemy mieć taką świadomość, że jest to również możliwe i również zostało stwierdzone naukowo i jest już sporo publikacji na ten temat, może zrobię kiedyś oddzielny film i się bardziej do tego przygotuję, żeby po prostu podać Wam linki i nazwy książek czy też autorów, bo tak na szybko po prostu nie pamiętam, a jeżeli pamiętam, to nie jestem pewna, więc nie chciałabym być gołosłowna i mówić niedokładne, niepełne nazwy, dlatego tylko powiem Wam tam mniej więcej, o co mi chodzi. I po prostu taki problem z jajnikami również może być wynikiem jakichś wcześniejszych przejść, doznań, stresów, w wyniku czego mogły zrobić się takowe torbiele, które po prostu się nie wchłaniają. Dlatego jeżeli będziecie otwarci na tego typu rzeczy i uwierzycie, że chociaż w jakimś stopniu jest to możliwe, dopuścicie to do siebie i wtedy będziecie mogli przeprowadzić sobie samoczynnie taką sesję terapeutyczną ze mną lub zupełnie samemu w domu podczas po prostu medytacji. Będziecie mogli przygotować sobie różnego rodzaju afirmacje, które Wam w tym pomogą, które zabezpieczą i uchronią Wasze jajniki przed torbielami oraz na przykład będziecie mogli sformułować afirmacje, które pomogą Wam usunąć te niedobre, jak to się mówi, zgrubienia, obrzęki, nacieki, torbiele, no wszystko, co tylko będzie w danym narządzie, Waszą siłą woli, Waszą chęcią i Waszą wiarą. Jak mówią, wiara czyni cuda i jest coś w tym i jest to naprawdę prawda. I nie są to takie nie wiadomo jakie cuda, ale są to możliwości, które były dane ludziom od wieków, tylko po prostu trzeba było mieć wiedzę na ten temat i trzeba uwierzyć, że jest to możliwe. Więc jeśli Wy będziecie wiedzieli, że jest taka możliwość, że w wyniku przebytych jakichś konfliktów, nawet konfliktów z koleżanką czy z kolegą, możecie na drugi dzień mieć ból brzucha, niestrawność, gorączkę, ból gardła, cokolwiek, więc automatycznie możecie sobie pomyśleć, że jest to związane z tym i z tym problemem. Więc jak będziecie wiedzieli, jaki to problem, wystarczy, że zrobicie krótką medytację, będziecie w takim stanie alfa czy też teta, powiecie do swojej podświadomości, że nie chcecie, żeby w waszym ciele miało takie i takie miejsce być taka i taka choroba, czy też coś, no nie wiem jak to określić teraz, bo mówię ogólnie. I będziecie, uwierzcie, w stanie swoją siłą woli również wyeliminować niektóre niepotrzebne, zbędne, toksyczne rzeczy, choroby z waszego organizmu. Ale to jest tylko taki dodatkowy pomysł, który możecie również wykorzystać, żeby po prostu wyleczyć się z różnego rodzaju przypadłości, a przynajmniej spróbować, ponieważ jeżeli będziecie mieli tego świadomość i spróbujecie, to znaczy, że to jest wasza decyzja, to jest wasza wolna wola i tak się musi zadziać, jeżeli wy tego będziecie chcieli. Ale musicie chcieć, musicie o to poprosić i musicie być świadomi, że macie taką możliwość leczenia. To tak na marginesie, trzymajcie się ciepło, filmik się właśnie kończy. Mam nadzieję, że te dwie mieszanki ziołowe pomogą Wam wyleczyć Wasze schorzenia, Wasze problemy, przede wszystkim sprawy związane z jajnikami, ale oczywiście nie jest to sprawa zamknięta i pomaga również, te zioła pomagają również na inne narządy i na torbiele również na innych narządach, więc możecie pomóc Waszym mężczyznom, Waszym mężom, Waszym chłopakom, czy też Waszym kolegom w ich przypadłościach, nie tylko sobie, jeśli chodzi akurat o Wasze jajniki i o typowy problem kobiecy. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, zapraszam do odsłuchania innych filmów. Cześć, pa!